Cześć, ja jestem Kasiulcia i witam Was w kolejnym odcinku Pokoi Widzów serii, w której Wy wysyłacie mi zdjęcia swoich pokoi, a ja odtwarzam je w wersji Simsowej. Jeśli chcesz, by to Twój pokój znalazł się w następnym odcinku, koniecznie wyślij zgłoszenie na maila, którego masz w opisie. Pamiętaj, by załączyć zdjęcia swojego pokoju z różnych perspektyw, informację, że zgadzasz się na wykorzystywanie zdjęć w filmie oraz napisz krótką historię o sobie, ile masz lat, gdzie mieszkasz, nie wiem, jak długo masz ten pokój, co lubisz, lubisz robić, no jakieś takie informacje o sobie byłyby bardzo mile widziane, nie są konieczne, ale są mile widziane. Okej, w tym odcinku zajmiemy się pokojem Olgi. Olga o sobie napisała tylko tyle, że ma czternaście lat i jest z Gdańska. Ogólnie miałam spory problem z wyborem pokoju, jest bardzo dużo tych zgłoszeń, więc wybrałam trzy, wstawiłam je na grupę moją na Facebooku Katarynki Katarzynki i wy, członkowie grupy, mogliście mi wybrać, który pokój będzie w następnym odcinku. I wybraliście właśnie pokój Olgi, czyli przepiękny, szaro-biały pokój z motywami takiego wielkiego miasta, czyli ta fototapeta, która jest przepiękna, gdzie niegdzie jeszcze ukryte takie motywy, jak na przykład kosze na górze na regale z takim nowojorskim motywem, też bardzo fajna sprawa. Keyboard znowu się pojawił, czyli osoba, która jest kreatywna, lubi muzykę, lubi tworzyć, lubi grać. Bardzo, bardzo fajnie. Świetna pościel. Znalazłam podobną w Simsach, mam nadzieję, że będzie Wam się podobała. Ogólnie pokój jest bardzo przyjemny, bardzo czysty, schludny, miły dla oka. Naprawdę myślę, że z chęcią bym tam mogła zamieszkać. Także tak, widok z okna spoko, widzę, że mieszkać, mieszkasz w bloku chyba dość wysoko, yy, więc tak, pokój jest jasny, fajny, no i tyle, kochani. Mam nadzieję, że Wam się podoba, na pewno Wam się podoba. Więc przejdziemy już powoli do speedbuilda. Słuchajcie, co chciałam odnośnie tego powiedzieć. No, będzie trochę zastanawiania się, głównie przy rzeczach na półki, gdzie cały czas zerkałam w telefon i zastanawiałam się, czym zastąpić, bo wiecie, bardzo ciężko jest znaleźć identyczne albo bardzo podobne rzeczy na półki, prawda? Czyli nie wiem, załóżmy, że ktoś tam ma jakiś kubeczek z czymś, ktoś tam ma jakąś maskoteczkę, to ja takiego samego nie znajdę, naprawdę było bardzo ciężko, bo tutaj, jak widzicie, mamy porządny regał u Olgi, także dużo było tych rzeczy, plus jeszcze półeczki nad łóżkiem, też ogrom rzeczy, więc takich szczegółów w sensie, nie, że to jest przesadzone, bo jak najbardziej nie, bo jest świetny pokój, ale no właśnie, kochani, było trochę zastanawiania, więc bardzo Was za to przepraszam, jak będą chwile takie przestoju. Dobra, wiecie co, jest w ogóle piątek rano. Ja nagrałam tego speedbuilda dla Was już wcześniej, ale dzisiaj dogrywam tylko właśnie gadanie do Was i będę piła sobie kawkę, dobra, poranną, więc proszę, nie, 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 nie tego, nie obrażajcie się, że będę tutaj robić małe pauzy i, i siorbać, ok? No to także tego. Zaczniemy za moment odpowiedzi na pytania, tylko właśnie zrobię sobie łyczka.
Okej, super fajnie. No i tak, kochani, zacznę od pytań pod zapowiedzią Q and A, bo też kilka się pojawiło, a później przejdziemy do pytań, które zadawaliście pod ostatnim chyba speedbuildem, też jakieś były, zobaczymy, zobaczymy. Więc tak, mamy sporo pytań odnośnie... Nie, dobra, też nie ma od tego. X, Asia, Q. Co oznaczył? Ach, to było, kurza twarz, wiecie co ja zrobiłam? Ja nie posegregowałam sobie tego od najnowszego chyba. No, teraz będzie się zgadzało. Dobra. Czy masz jakąś rzecz, do, co zrobiłaś i żałujesz do teraz? Emilia Szostakowska pyta. Słuchaj, myślę, że największą z takich rzeczy będzie szkoła, bo jednak ja olałam szkołę totalnie, a moim zdaniem to jest, czy moim zdaniem, zdaniem każdego normalnego człowieka to jest bardzo ważne i trzeba chodzić do szkoły, uczyć się i iść jak najdalej w tym kierunku, więc naprawdę żałuję, że postawiłam na coś innego, a nie na szkołę. E, dobra, dobra. Dalej. Tutaj patrzę, że właśnie... Co? Aha, to właśnie X, Asia, Q. Co znaczą dla Ciebie widzowie, ale to już kiedyś odpowiadałam. Widzowie są dla mnie najważniejsi, bo to dla Was tworzę ten kanał. Ludzie, dla Was. Nie dla siebie, bo mi się nudzi. <laughs> Znaczy tak było, taki był zamysł na początku, że zabić nudę, ale jak widzicie, to się rozwinęło i, i, i to się zmieniło w... Z jednej strony obowiązek, bo ja muszę to nagrywać, czy muszę, mogłabym nie nagrywać, ale wiecie co, czuję zobowiązanie wobec Was. Poczekacie na te filmy, pytacie o nie i, i, i sprawia mi to radość, że, że, że ktoś się tym interesuje. Dobra. Co wolisz, gruszka czy banan? No, banan będzie tutaj, chociaż gruszki też bardzo lubię. Czy planujesz kiedyś usunąć kanał i zostawić i nie nagrywać? Mm, nie, nie planuję, absolutnie. No, słuchaj, jeśli będzie jakaś taka sytuacja życiowa lub coś mnie do tego zmusi, no to pewnie to zrobię, ale no kurde, będę starała się zrobić wszystko, żeby nie. Więc tak. E, piwo czy wino? Um, ogólnie chyba wino, ale musi być półsłodkie koniecznie, wytrawnego nie tknę, absolutnie. I jeśli chodzi o piwo, to wiesz co, ja nie lubię standardowych piw za bardzo, chyba że z sokiem. No, ale lubię bardzo piwa smakowe, także to jest taka sytuacja. W którym roku się urodziłaś? Oh my gosh, dziewięć jeden, tak. A ostatnio ktoś na snapie mówił, że o, jestem rok zero cztery, a ja sobie myślę, Boże, o Boże. Wiecie, mnie to jest zero cztery, Matko Boska. Wiecie, mało się nie popłakałam. Jak można być z roku, wiecie, powyżej dwutysięcznego? Dla mnie to jest po prostu już, wiecie, tak się czuję staro, że sobie nie zdajecie sprawy. Jak ktoś mówi, że jest z roku zero cztery, no to wiecie, mnie strzela. <laughs> No. Dobra, dalej. Yy, Sims cztery czy dwa? No chyba jednak czwóreczka. Dobra, następne pytanie. Mamy dużo pytań od Hani. Hashtag Kasiulciątko. Yy, gdybyś mogła stworzyć akcesoria do Simsów, to o czym by były? I to jest bardzo trudne pytanie, bo kompletnie nie wiem, o czym by były. Serio, nie mam pojęcia.
Wiecie co? Może coś w stronę kosmetyczną? Dlaczego nie? Ogólnie w Simsach jest mało takich kosmetycznych spraw, prawda? Kilka lakierów do paznokci, mają jakieś perfumki z gadżetów i tak dalej, więc może fajnie by było, żeby właśnie stworzyć akcesoria makijażowe. Prawda? Chociaż taletka się pojawiła, ale właśnie jakieś takie, nie wiem, gadżety, czy, czy jakieś fajne kubeczki z pędzelkami, jakieś perfumy, więcej takich <laughs> rzeczy, nie wiem, jakieś fajne wieszaki na ubrania, o właśnie, takie rzeczy, nie? Właśnie takie stojące wieszaki, rurki, gdzie będzie można powiesić ubrania, byłyby jako akcesoria, wiecie o co chodzi, takie. Eh, dobra, nie wiem, może to i głupie, nie mam pojęcia. Dobra. Ulubione fantastyczne zwierzę. Jednorożec! <laughs> The Sims dwa czy The Sims trzy? No, chyba jednak trójka. Melanie czy Lily? O, w ogóle jest dużo takich pytań. Melanie czy Lily, Chloe czy Justin, Alex czy Scott, Dolce czy Gabbana, Antoni czy Leo, Ariana czy Leo. No tutaj nie będę wybierać, wiadomo, lubię wszystkich bohaterów. LOL czy Paladin? Zdecydowanie LOL. Z- zima! Zima czy lato? Słuchaj, nienawidzę lata. Nie wiem, czy wy już to wiecie, mówiłam pewnie nieraz, kto wie, ten wie. Nienawidzę lata, naprawdę, ja się, ja po prostu mam wrażenie, że ja w poprzednim wciele, wcieleniu to ja byłam i Eskimosem. Nienawidzę, jak jest powyżej dwudziestu pięciu stopni, to już po prostu mnie szlag trafia, mi się nie chce nic robić, jest wciul gorąco, ja bym sobie zapaliła wiatrak, wzięła zimne piwko, legła gdzieś, kurde, w gruzach. <laughs> Byleby tylko mi słońce nie waliło i w ogóle i makijaż, wychodzisz, to wszystko ci spływa, nie możesz się pomalować, nie możesz, nie wiem, no po prostu nienawidzę. Wiem, że ludzie kochają lato i ja oczywiście to rozumiem, ale ja jako ja nienawidzę. E, długo bym mogła gadać. Dobra, nuda, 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 wiem ludzie. Dalej. E, góry czy morze? Hmm, chyba morze. Lody czy sorbety? Wiesz co, to i to kocham. Chyba sorbety jednak. Katarynki czy Kasiulciątka? No i słuchaj, to jest jedno. Przecież Katarynki i Kasiulciątka to jest jedna społeczność, nasza społeczność, więc kocham oboje. Obie? Hm. Dobra, zrobię łyka, sorry. Okej. Okay. Styl nowoczesny czy standard, czy starodawny? Myślę, że nowoczesny. Ja większość domków swoich tworzę w takim stylu nowoczesnym. I tak, no zdecydowanie nowoczesny. Roxana Skorupska pyta, czy nagrasz coś w stylu mój wymarzony dom, mieszkanie, pokój. Wiesz co, było to, byłoby to bardzo trudne, bo mi się bardzo wiele rzeczy podoba. No i byłoby naprawdę ciężko, żeby zrobić taki wymarzony, wymarzony. Nie wiem, ja najchętniej bym, no nie, miała milion domów i w każdym coś innego. No nie wiem, nie potrafiłabym chyba zrobić takiego wymarzonego.
Ciężko by to bardzo było. Dalej. Emilka, Emi, Emilka pyta, jaki masz znak zodiaku? Baran. <laughs> No, dwudziestego drugiego marca, baran. Co najlubisz robić w Simsach? Chyba budować. Zdecydowanie budować. Chociaż najlepiej to mi się buduje, jak nie muszę. <laughs> Czyli jak na przykład chcę sobie zagrać, tworzę sobie jakąś, jakąkolwiek rodzinkę, no i gdziekolwiek ją wprowadzam i wtedy się zaczyna, bo powinnam stworzyć sobie byle jak domek i grać, a ja wtedy dopiero się przykładam i staram się zrobić coś pięknego, ale to właśnie wtedy jak nie muszę. To najbardziej, najlepsze mi rzeczy wychodzą. Dobra, Karolina Cichoń pyta o wiele rzeczy. Dobra, pytania co wolisz, piwo czy wino? To już dzisiaj odpowiadałam. Wielkanoc czy Boże Narodzenie? Zdecydowanie Boże Narodzenie. Wielkanoc, wiecie co, to takie święto... Ja wiem, że jeśli chodzi o sprawy chrześcijańskie, na które się nie chcę wypowiadać, to jest bardzo ważne święto. No ale dla mnie jako tako obchody całej Wielkanocy nigdy nie było takie jakieś specjalnie ważne. Znaczy jak byłam dzieckiem, to wiadomo, śmigus dyngus, uuu, zajebioza, walimy z okna balony z wodą, nie? No i fajnie, jedzonko pyszne tego, tego jajeczka się chodziło święcić, wszystko fajnie, no ale wiecie co, ja w tym roku na przykład Wielkanocy jako takiej nie robię. Wiadomo, że będą jajka i te sprawy na twardo, hehe. Ale no, no, wiecie, do domu nie wracam na święta, bo rzadko bywam na święta w domu, raczej jesteśmy tutaj z Karolem e, sami. No i tak, Wielkanoc to tak wiecie. Dalej, pastelowe kolory czy neonowe kolory? Raczej pastelowe, choć jakbyś mnie zapytała kiedyś, to bym ci powiedziała, że neonowy, bo miałam taką fazę w wakacje chyba z dwa czy trzy lata temu, że bardzo lubiłam neony i właśnie i paznokcie neonowe, jakieś tam bluzy neonowe, to tamto. Miasto czy wieś? Hmm. Do życia miasto, a do wypoczynku wieś. O tak. Wakacje w górach czy nad morzem? To już dziś mówiłam. Rower czy auto? No kurde, proste, że auto. Szary czy biały? Mm, szary. Boże, jakiś traktor nawalam. Piłka nożna czy siatkówka? Piłka nożna zdecydowanie. Lato czy wiosna? E, wiosna, no przecież. Jesień czy zima? No chyba, słuchaj, jesień, ale taka mm, polska złota, <laughs> czyli jak nie ma chlapy za mocnej i wiesz, jest tak w miarę okej, nie pada cały czas. Ehm, czekaj dalej. Owoce, warzywa czy mięso? Wszystkiego po trochu. Wszystkiego. Jakbym miała wybrać jedno, to pewnie wybrałabym owoce jednak, ale no tak to wszystkiego po trochu. Podstawówka czy gimnazjum? A daj żyć z tą gimbazą. O Boże, drogi. Gimbaza to chyba najgorszy moment mojego życia. Yy, podstawówka, więc szminka czy błyszczyk? Szminka. Sukienka czy spódniczka? Spódniczka. Obcasy czy baleriny? Baleriny. Taniec czy śpiew? Śpiew. Pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam Karolinka również. No i tak, Julcia G. pyta, czy mam jakąś ulubioną fikcyjną postać? No i tu jest ten problem, że za każdym razem, kiedy czytam jakąś książkę albo oglądam jakiś film, to mam ulubioną postać z tego filmu. No i Głównie bywa tak, że bardzo szybko o tych postaciach zapominam. Po prostu jak oglądam coś nowego, to podoba mi się następna postać i się z nią utożsamiam i ją kocham i ubóstwiam i mam taką fazę na nią przez najbliższych kilka dni. Później przeczytam coś innego albo obejrzę coś innego i zmienia mi się postać na tą z nowej powieści czy tam z nowego filmu. Więc nie mam, nie jestem jakoś tak zakręcona na temat jednej postaci, którą mocno pamiętam i czczę, uwielbiam i się inspiruję w życiu codziennym. Absolutnie nie, ponieważ zawsze znajdę sobie inną postać. No tak, nie jestem taką stałą osobą, jeśli chodzi o takie sprawy. Czy grałam kiedyś w grę z sąsiedzi z piekła rodem? Bo właśnie Julcia mówi, że to był kawał jej dzieciństwa wraz z Simsami i jest nadal dostępne na Steamie. Nie, nie grałam, nawet nie wiem, co to za gra, chętnie sprawdzę. He, dobra, dobra. Dalej, Leoś pyta. Kawa czy herbata? Zdecydowanie kawa, a propos łyknę sobie. Okej, mamy to. D M czy Rossmann? Ogólnie bardzo lubię D M. W Polsce D M-u nie ma, wiem, że chyba są, jest w Czechach. Tak, tam są kosmetyki przedobre, w przedobrych cenach i, i, i duży bardzo wybór i marka Balia, która jest taką marką D M-owską jak gdyby, jest jedną z moich ulubionych. Morze czy góry to już dziś mówiłam, wiosna czy jesień mówiłam, owoce czy warzywa, owoce, Coca-Cola czy Pepsi, Coca-Cola, choć Karol lubi Pepsi i jak kupuje to Pepsi, a ja zawsze chcę Coca-Colę. Mm. Krótkie włosy czy długie włosy? Jeśli chodzi o podobanie się, no to oczywiście długie, a jeśli chodzi o wygodę i komfort, to zdecydowanie krótkie. Ale nie na chłopca, tylko takie, żeby jeszcze można było zrobić kucyk, ale żeby nie były za długie i żeby jak myjesz włosy w wannie, to nie walały ci się po tej wannie na dole. Bo przez większość swojego życia miałam włosy bardzo długie, do pasa i dłuższe i zawsze jak myłam, to one się tam po tej wannie ciągały na dole, wiesz, dotykały tej wanny i w ogóle i spłukiwać to pięć lat i pół szamponu na jedno mycie i wiesz, o Boże złoty. Dobra, dalej, znaleźć dziesięć euro czy znaleźć wszystkie brakujące skarpetki? Oh my gosh, oczywiście, że brakujące skarpetki. Ja nie wiem, naprawdę, to jest fenomen z tymi skarpetkami. Ja naprawdę nie wiem, gdzie one się podziewają, ale kiedyś widziałam gdzieś jakiś filmik na YouTube, czy gdzieś jakieś zdjęcia, że pralka, jak jest bęben od pralki, jest taka guma naokoło. I jak tą gumę podważysz, to tam jest dziura, w którą te skarpetki wchodzą. Dacie wiarę? Normalnie. Prawdopodobnie tam są wszystkie nasze skarpetki, w dziurze w pralce. What the hell? Także nie wiem, nigdy nie sprawdzałam, ale no taki film widziałam, także się dziwiłam. Następnie mamy Julka Kikiwaka. Pyta, jaki mikrofon polecasz na początek nagrywania? I tutaj Ci nie polecę za bardzo nic, bo moja historia była taka, że ja na-, nagrywałam, słuchaj, mikrofonem za pięć euro albo za cztery z eBaya, który był taki, taką pchełką przyczepioną do bluzki.
E, jakiś taki tani zupełnie, ale całkiem, no to, całkiem dobra ta jakość. No nie, była słaba. Jak sobie zobaczysz moje początki, no to zobaczysz, jaka była jego jakość. E, no i bardzo szybko chciałam to zmienić na coś lepszego. No i jak już zmieniałam, to zmieniałam na bardzo lepszego, czyli kupiłam mikrofon bardzo drogi, jak dla mnie oczywiście. E, I to jest właśnie Blue Yeti. I, i, i polecam zdecydowanie ten mikrofon i nie zawiódł mnie ani razu, tylko jest bardzo, ale to bardzo czuły. To znaczy, jak cyka ci zegarek na drugim końcu pokoju, to ludzie to będą słyszeli. Jak sąsiad ci pierdnie, kaszlnie, siknie, to ludzie to będą słyszeli. Także no, jak mieszkasz na jakimś odludziu, masz sobie fajny taki pokoik na uboczu, fajnie tego, no to okej, ale jak mieszkasz w ruchliwym miejscu jak ja, no to <laughs> masz problem. Tym bardziej, że mi się nie chce tego wycinać. Ja czasem, czasem, owszem, jak naprawdę coś się stanie takiego jakiegoś głośnego czy coś, to ja to wytnę. No ale wiecie co, ja nagrywam sporo filmów i tak dalej i gdybym tak miała w każdym wyhaczać, co mm, gdzieś było słychać i to później wycinać, to ja bym, słuchajcie, nie wiem, dwadzieścia cztery na dobę siedziała przy kompie i to robiła. Także ten. E, dalej mamy sporo, sporo, sporo pytań od Oliwki z Dybel. Tak, sporo pytań. Dobra, teraz sobie łyknę, co? I będziemy robić dalej. Okej, w ogóle patrzę, że już mamy sporo w tym speedbuildzie. Pokaż mi to, czekaj. Eee, oh my god, może zdążę na coś odpowiedzieć jeszcze. Nie no, zdążę na pewno. Dobra, słuchajcie, lecimy. Czy masz jakiś ulubiony film? Też mówiłam masę razy. Jednego nie mam, ale no, czy bardzo dużo lubię filmów. O tak. Nie mam jednego ulubionego, ale lubię bardzo dużo. O tym można by zrobić y, oddzielny stugodzinny film. Czy mam jakąś fobię? No to już... Kurde, to były te pytania. Czy podoba Ci się moja miniaturka? Czy planujesz serię The Sims trzy? To było. Dobra, wiecie co? To ja zerknę w takim razie na pytania pod ostatnim speed buildem. O. Dobra, słuchajcie, wiecie co? Bardzo ciężko znaleźć jakiekolwiek pytania pod tymi speed buildami, bo jest tam masa komentarzy i ciężko mi było coś znaleźć, więc cofnęłam się do pytań, na które jeszcze nie odpowiedziałam z zapowiedzi Q and A, czyli te takie pytania z dawno, dawno, dawno i postanowiłam na nie odpowiedzieć, więc jak macie jakieś pytania do mnie, to pamiętajcie, link macie w opisie pod tym filmem do filmu z zapowiedzią Q and A, gdzie właśnie możecie wejść i zadać pytania. Ja sobie sortuję wtedy od najnowszych i tam odpowiadam, ok, żeby był porządek, bo tutaj pod tym filmem jak zadacie, to ja prawdopodobnie tego nie znajdę i tego, na to nie odpowiem. Okej, słuchajcie, następne pytanie jest od Little Happy. Jest ich bardzo dużo, ale postaram się odpowiedzieć chociaż na kilka. Głównie coś czy coś, więc szczotka czy grzebień, zdecydowanie szczotka i to Tangle Teezer. Szczoteczka elektryczna czy normalna do zębów? Zdecydowanie elektryczna. Torebka mała czy duża? Zdecydowanie duża. Nie, znaczy nie wyobrażam sobie małych torebek. Ja z moim portfelem, kluczami, milionem rzeczy, młotkiem, śrubokrętem i wiertarką. Nie wyobrażam sobie. Pomidorowa z ryżem czy z makaronem? Taką i taką lubię, choć bardziej zdecydowanie z makaronem. Pokażesz kiedyś twarz? Pokazałam nieraz, yy, Chociażby na Snapach, czy na Instagramie i tak dalej. Mięso czy zupa? Mięso! <laughs> iPhone czy Samsung? Nie mam ani tego, ani tego, ale chyba Samsung z tych dwóch. The Sims cztery czy dwa już mówiłam. Jakim programem nagrywasz i czy jest on płatny i w jakim montuję? Nagrywam Actionem, jest on płatny, montuję Filmorą, jest ona płatna. Znaczy się kupujesz licencję jakby na, na, no, na rok czy tam na zawsze. O, ulubiony kolor szary, czarny i biały. I jak masz na drugie imię, już też nieraz mówiłam, że nie mam drugiego imienia, chyba że chodzi Ci o bierzmowanie, to wtedy Wiktoria. I podstawówka czy gimnazjum to też już dzisiaj było. Okej, dalej. A ja miś pytam, co sądzisz o likwidacji gimnazjów? Więc sądzę, że w ogóle pomysł gimnazjum był najgłupszym chyba w całej historii edukacji. Ja byłam tym rocznikiem, gdzie gimnazjum chyba trwało dwa czy trzy lata. Więc ja byłam, no na początkach, kiedy gimnazjum się zaczęło jak gdyby, to ja wtedy szłam do, ja już musiałam iść do tego gimnazjum. Wcześniej było osiem klas. Jak ja chodziłam do podstawówki, to jeszcze było w mojej szkole osiem klas. No i to było bardzo dobre moim zdaniem. Nie wiem, po co oni w ogóle wymyślili te gimnazjum, żeby teraz je likwidować i wprowadzać po-, ponownie te osiem klas. Ech, hit. Było osiem klas, powinno zostać i tyle. Dobra. Kim się inspirujesz? Nie inspiruję się nikim, sobą się inspiruję. Nie, naprawdę, nie inspiruję się nikim. Pomysły przychodzą jakoś tak same, nie oglądam innych filmów, żeby później coś ściągnąć i, i przełożyć do siebie. Nie, absolutnie, bo to wcześniej czy później by wyszło. Także jak ktoś mnie pyta, że o, ktoś miał takie same imię, czy ktoś miał takie same coś tam, to w większości przypadków ja nawet nie znam tych youtuberów, o których mówicie. <laughs> Więc no, tak, tak bywa. E, dobra, i słuchajcie, kochani, już powoli zbliżamy się do końca. Może zdążę jeszcze na jakieś jedno pytanie odpowiedzieć. Teraz widzicie już na tabulatorze, jak to wygląda. Pamiętajcie, że za moment zobaczycie zdjęcia porównawcze. No i po lewej stronie zawsze będzie wersja Olgi, czyli jak jej pokój wygląda w realu, a po prawej jak pokój wygląda w mojej wersji, ok? Mm, dobra, jaki kraj chciałabyś zwiedzić? Zdecydowanie, słuchaj, Hiszpanię i jeszcze Malediwy. Tak, to jest taka sprawa. Czy nagrasz kiedyś jakiś odcinek z Lola? Słuchaj, nagrałam jeden, ale nie jestem z niego zadowolona i chyba go nie wstawię i nagram drugi. Nie jestem zadowolona nie dlatego, że mecz był słaby, bo mecz był okej, wygraliśmy, miałam dobre statystyki, jednakże nerwy mi puściły, jak zwykle w LoLu, więc muszę się naprawdę starać, żeby jakoś to, wiecie, nagrać w miarę przyzwoicie na tego YouTube'a. Dobra, gdybyś miała wrócić do Polski, to do jakiego miasta? Na pewno do mojego rodzinnego, czyli do Ełku. Także tak, kochani, na tym będziemy kończyć ten odcinek, moją gadaninę i, i całe tutaj tworzenie pokoiku Olgi. Dajcie znać koniecznie, czy pokój Wam się podobał yy, i, i czy jest podobny przede wszystkim. No i to tyle. Trzymajcie się ciepło, wysyłajcie zgłoszenia na maila i co? Do następnego. Cześć!